Który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Ojcu Tylko.
Abyśmy byli godni obietnic Chrystusowej.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, mocny
Mój Boże, uświadamiam sobie, że to Ty, jednak sądzę, że nie zdaję sobie zupełnie z tego sprawy. Jeśli naprawdę uświadomiłabym to sobie, sądzę, że straciłabym przytomność. Vasulo, uświadomisz to sobie pewnego dnia, kiedy moje słowo zostanie urzeczywistnione. Vasulo, zawsze dotrzymuję słowa. Ja, Jahwe, przychodzę z wysoka. Moją łaską uczyniłem niebo. Wypełnię moje słowo, zaufaj mi. Vasulo, nie troszcz się zbytnio. Umiłowana, trwaj blisko mnie, odczuwaj mnie, kochaj mnie i uwielbiaj. Pozwól mi dokonać reszty, żyj w pokoju. Kształtuję cię z mądrością, miej moją łaskę. Niech nie męczy cię leczenie dusz. Czy jesteś szczęśliwa, trwając teraz w zjednoczeniu ze mną? Tak, Panie, jestem szczęśliwa, czując moje zjednoczenie z Tobą. Zresztą nie ośmielam się zbytnio o tym myśleć. Dlaczego, Vasulo? Dlaczego? Ponieważ nie jestem ciebie godna. Vasulo, zawsze tęskniłem, by być w jedności z Tobą i aby, jak przyjaciel, znajdować się blisko Ciebie. Jednakże nigdy nie zapominaj, że ja jestem Twoim Bogiem i świętym. Vasulo, czy będziesz jeszcze dla mnie pracować? Wyraziłam Ci moją zgodę. Tak, jestem gotowa pracować dla Jahwe. Ja jestem Jahwe, bądź błogosławiona.